Mini Majk, Lord Kruszwil.
O, to ja bym chciał zobaczyć, zobaczyć.
Czekaj,
No to nie będzie face to face raczej, ale chociaż zobaczymy.
Nie, serio, plankton, plankton.
Dobra, Mini Majk, Kruszwil, zapraszamy, face to face.
Serio, plankton straszny.
Ale za kogo ona się
Ta laska jest żałosna, ona jest nikim, no.
Krzesło jakieś potrzebuję.
Za kogo się ma, to ja nie mam pytań, ja pierdolę.
Nie wiem.
Zapłaćcie mi więcej, ja pierdolę.
To daj ktoś krzesło.
U- Uwaga, Godlewska, musisz mnie zrozumieć. Yy, jesteś maskotką. Jesteś, wiesz, jesteś jak taka małpka w cyrku, tylko po to tam jesteś. Nikt cię nie lubi. My się... Ludzie nie chcą oglądać, jak walczysz, tylko chcą się z ciebie śmiać. Nie miej się za kogoś takiego. Haj.
Jest krzesło czy nie ma krzesła? Bo tak
Sięgam chociaż...
Słuchajcie, takiej wielkiej różnicy nie ma, szczerze mówiąc.
No jest to spora.
Niedużo Trafisz? To najważniejsze. Ale się patrzycie wszyscy na mnie.
Marek, spójrzcie na siebie face to face.
Ten jak mikrofon trzyma.
Ludzie mnie stresują tutaj za dużo.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Co mu mikrofon zabrał?
No, prowokacja, Marek. Niewzruszony.
Puścił.
Co? Ja nie rozumiem, na
Cringe.
Ja pierdolę, nie.
czym polega face to face, a wy mi każecie to robić.
Na całowaniu się, macie się całować.
Jakbyście powie... Nie, na pewno na tym to nie polega. Ale dobrze, to okej, wszystko?
O, Ptychu. Siema, Ptychu.
Ale to jest, to jest, to, to, to
Gdzie ptychu?
Spójrzcie sobie w oczy,
jest żałosne.
Był tam.
stańcie
To wygląda kurwa jak, jak w przedszkolu.
Na publice.
Mówi ci kurwa pan nauczyciel, spójrz mu w oczy, no kurwa.
twarzą w twarz. Mike twardo, Marek twardo.
Oczy mi wypali. Prędzej.
Jaki cringe, ja pierdolę.
No.
No.
Ile jeszcze? Szybciej. Już.
Dobra, kto wygrał?
Okej, panowie, już dzięki wielkie.
Cringe w chuj.
Oklaski wielkie dla
Oj, oj, oj.
Ale ma malutką dłoń w porównaniu.
próby face to face.
Wygląda to źle, kurwa.
Słuchajcie, no to było rozdziewiczenie Marka,
Malutką dłoń ma.
Wygląda to wszystko bardzo kurczę źle.
pierwsze w jego życiu.
Czemu Varga zawsze musi rzucić, kurwa, jak nie o robieniu pały, to o ruchaniu się?
Słuchajcie, ja chciałem zapytać dokładnie właściwie o to samo, o co pytałem wszystkich innych uczestników, żeby każdy z was powiedział coś miłego, coś pozytywnego, tak na sam koniec o swoim przeciwniku, żeby mógł w jakiś sposób e, e, skomplementować go.
To prawda.
Zaczniemy od bonusa.